Dzień dobry, Rezmer z tej strony. Koledzy mnie odwiedzili.
Witam, witam.
Witamy.
Daniel i Wiesiu.
Z tej strony Daniel.
Trochę zabiegani, bo pracują tam właśnie, mają... O,
No trzeba.
trochę materiału mają jeszcze się na skup spieszą. Co tam u was słychać, chłopaki? Już żeśmy się nie widzieli? Ile żeśmy się nie widzieli dni?
No ile? Ze 3-4 dni ja się z tobą nie widziałem. Bo ja byłem sam ostatnio. No ale co, no jest trochę towaru, trochę to. No trzeba jechać na złomowiec, to trzeba sprzedać, to to, to tamto. Coś do jedzenia kupić.
Pawełka dzisiaj spotkałem chwilę, tam zbierał sobie coś.
A.
Chodził po południu, bo ja akurat trawę kosiłem.
Aha, no, no, no.
No. Takie wiesz, próby robiłem, pierwsze koty za płoty, trawę kosiłem, myślałem, że teraz będzie taki tam jeden pan pomagał, a się okazało, że jutro ma być ostatni dzień w pracy i chwilowo nie będzie przychodził, bo on na odpracowanie nie ma długu.
Aha.
I tak nie wiem, będę sam chyba kosił, bo nie mam za bardzo z kim kosić tej trawy.
A ja jutro do pracy na nockę.
A to dobrze. Daniel to już od 3 tygodni, co? Daniel to już od 3 tygodni już mówi, że idzie do pracy.
Nie, jutro idę.
Ale już robi, już robi. Ja już muszę mu wierzyć na słowo, bo on już kilka razy mówił, że robi. Wiesz, Daniel, że ci dobrze życzę, nie?
I
Ja ci dobrze życzę, chłopie.
A.
nie jest źle w pracy, bo dobra ekipa jest, bo jesteśmy zgrani między sobą. I to najważniejsze, bo tak jak mi kierownik powiedział, że jak nie będzie zgrania, to mogą być i kłótnie, awantury, a my tu akurat się zgraliśmy. I to najważniejsze.
Ale tak myślisz, że ten... Podoba ci się w ogóle w tej pracy? Utrzymasz się, myślisz? Nie będzie jakichś problemów? On tak chciał trochę ten szef wypróbować, nie? Na początku coś tam mówił.
No, wszystko możliwe jest.
Bo ty tam, Wiesiu, kiedyś chciałeś iść, później nawet i Paweł chciał iść, nie? Tylko że później Paweł się...
No, Paweł to tam się nie da.
No ja wiem, nie? Ale nie mówimy tam na
Nie, nie,
Ale mam
siebie, nie?
nie, nie.
możliwość pójścia do Lotosu, do brata do pracy i chyba się przekieruję. Tam porobię kursy, bo tam mam kurs na staplarkę, ale jeszcze muszę zrobić kurs na spawacza Bo potrzebują na platformy wiertnicze i brat mnie chce, jak to się mówi, wkręcić.
A to już... A to słyszałem o tym już kiedyś. A to takie stare dzieje, tam 2000 rok słyszałem o tym. Co niektórzy wyjeżdżali, nie? Wiesiek, ty słyszałeś pewnie o takim czymś, co? Czy nie? Bo ty starszy jesteś.
Nie, no jego brat tam cały czas robi na tej platformie.
I dlatego on mnie chce wkręcić.
Ale tam gdzieś na kontraktach takich,
Tak, no na wyjazdach, na Bałtyk.
Nie, no tu u nas.
A na Bałtyk, ale blisko, blisko ma.
Na Bałtyku. No.
No, może nie tak blisko, bo ostatnio on płynął 15 godzin.
No to właśnie o to mi się rozchodzi. Ale tam się wtedy zostaje, nie?
No, no.
Bo
Tak,
Tak, tak.
o to mi się rozchodzi, bo...
tak. No i tam zostaje się na przykład na 4 miesiące, na 6 czy na 3 miesiące.
No.
To brat tam pracuje i źle nie wychodzi.
Nie, tam zawsze sobie chwalili, no mówią, że niebezpiecznie jest też, nie?
No trochę tak,
Niektórzy...
A.
bo jak przyjdzie sztorm
Tak, tak, prawda? Aha.
i to nie wiadomo wtedy jak działać.
No dobra, ale co, platforma ci się nie zatopi, nie?
No nie, no.
No raczej nie, chyba że jakiś wybuch by był, nie?
No, no.
Ale to już chyba są jakieś ekstremalne, co?
Nie, nie, nie.
Sytuacje.
Nie,
No nie.
Nie? Nie ma takiej możliwości?
no raz
Nie.
nie ma, bo brat tam już pracuje 9 miesięcy i mówi, jest dobrze i dobre pieniądze. Ja nie wiem, jak oni tam przeliczają. Ostatnio brat był 4 miesiące, to 90 tysięcy dostał.
No a wierzę, wierzę, bo tam duże pieniądze.
No.
To musi być chyba ciężko, co? Że oni tyle tam zarabiają, nie?
Ja tam nie byłem, Wojtek, ja ci nie powiem.
No, no, no.
Brat mi tłumaczył, że najgorsze są te przewody, żeby je połączyć z tymi do wiercenia.
Aha, aha.
A tak brat mówi ludzi.
Nie, no dobrze ci życzę, nie?
No ale napracować się musi. Trochę, jakby nie,
No musi, no
Wiesiek
no, jakby nie było.
kurde.
już by nie dał rady, nie?
No czemu?
Myślisz, żebyś dał radę?
No ale ja nie mam spawacza, ani to, ani tamto, no.
No właśnie, właśnie, ja wiem o co chodzi. Tylko ale mówię, nogi cię bolą, nie? Coraz bardziej, nie?
Nie, to dałbym radę.
A tak.
Tam wiesz, zależy ile, nie? Bo tam się pewnie ktoś nastawia, to ma jakąś wizję, nie? Że porobię z 2-3 lata, nie? Zarobię dużo pieniędzy, nie?
No, no.
Ale wiesz, to nieraz to może być, że porobisz pół roku i coś ci zdrowie wysiądzie albo coś, nie? Wiesz, jak ktoś ma, wiesz, tyle lat co ja, a ty masz ode mnie, no nie wiem, z 20 więcej, nie?
No też tak może. Ech.
Może nie.
Lat.
Ale brat...
60 nie masz jeszcze.
No 59.
Nie.
No ale dobra, nie liczmy lat.
A, no to tak. No, nie, no to troszeczkę tak, <laughs> mniej.
No.
Ale brat chwali i pójdę chyba tam. Porobię te kursy, bo daję lotos.
Tym bardziej, że ty w stoczni kiedyś robiłeś, nie?
Tak.
To już wiesz, jak te kursy wszystkie się odbywają, nie?
No wiem.
No.
No, że cały czas są jakieś kursy, kursy, nie? To jest fajne, nie? Znaczy to wkurzające, ale później to się przydaje, nie?
A. Każdy papier się przydaje.
W stoczni na przykład teraz tam jakiś kurs, nie? Jeden kurs, drugi, trzeci, nie?
No.
Spawacza są dobre, nie?
No tylko brat mi powiedział, że będę musiał skakać z wysokości do wody w kamizelce tej.
Kursy. Aha.
Ratunkowej.
To taki ten, takie ćwiczenia.
I tak.
W razie coś by się działo. Żeby tam się nie pozostawali.
No bo to różnie.
<laughs>
No.
No, no.
To trzeba tak odważnie, od razu decyzja i skaczesz, jak coś się dzieje, nie?
No.
Pewnie to się rzadko, rzadko dzieje, nie?
No tego to ja tam się nie boję.
Takie coś, nie? To tylko na ćwiczeniach się pewnie kończy.
To zobacz, jak tutaj na Długiej było, na tych gumach, co skakali, nie?
Nie no.
A, no to tam się bało na tym skakać.
Na trampolinach.
Ja tam z kumplem poszedłem. W sumie on mnie wyciągnął na to. No dobra.
Skoczyłeś?
No jak?
No.
Ja poszedłem, bo żeśmy we dwóch wjechali do góry, nie?
I pojedynczo skakali.
No pojedynczo.
No.
On stoi, wiesz, za nogi.
No bo oni wtedy wiążą za nogi.
No właśnie, ale on za nogi nie jest. Ja pierdzielę.
No i głową leci w dół.
No tak, bo tak jest.
No, ale ty. On mówi, ja chyba nie dam rady. Uj, odchodź i następnego. A do niego ja nie wiem, jak oni, czy oni go tą windą, bo tam windą się wjeżdżało.
No tak, bo tam do góry windą, nie?
No. A czy oni go zwieźli na dół, czy jak? Nie wiem. No ja już stoję i czekam na niego.
On podchodzi, Jezu, aż tak się telepał.
Ze strachu?
No, za wysoko dla niego było, a jeszcze za nogi, wiesz, uwiążą cię i lecisz, nie?
Za wysoko.
On mówi, ty jak głową nie uderzyłeś o beton, zabezpieczanie, to wszystko, no wszystko jest. Ja mówię nie. No. A później on mówi, ty mieliśmy iść do jakiejś knajpy, bo mnie zaprosił, w ogóle nie, mówi, jak tego, to pojedziesz ze mną, to ja ci postawię, czy to, czy tamto, coś zjemy. I tak się patrzy, patrzy, mówi, ty, nie da rady, mówi, musimy iść do knajpy. No i żeśmy poszli. To kupił, wiesz, tam tą flachę, czy tam,
No bo to...
No tak, tak.
no, żeśmy i zaraz jedzenie tego, żeśmy wypili.
Dobrze, że nie przed skokiem.
No nie.
Bo to wiesz, nie wiadomo co to taka reakcja, nie? Bo to nieraz możesz
Nie, ja zrobiłem
A to może być.
się źle poczuć, nie?
głupotę, bo zjadłem kebaba i poszłem na tą.
Karuzelę jakąś? Nie. Też na tą skocznię?
Tak.
Też na tą trampolinę?
Ale na dole już wymiotowałem.
A, jednak.
No.
Bo to jest uderzenie, nie?
I to jest ten, jeszcze takie...
Przebicie.
No właśnie.
To ci się wszystko przewraca.
Tak. To jeszcze do góry nogami.
No.
No i wszystko wyleciało.
Ty byś tego nie zrobił, podejrzewam.
Podejrzewam, że nie, bo kiedyś byłem na pachołku w Oliwie, kolega miał osprzęt do takie tam, do schodzenia po linie.
No.
I mnie to w to ubrał i później się okazało, że to jakieś takie dla mnie było za luźnawe i tam facet taki, co był u góry, mówi, no nie radziłbym w to, bo to jest kolegi twojego i trochę widzę, że troszeczkę tutaj to luźne jest, te pasy są. I dobrze, że on to powiedział, bo ten na siłę chciał, żebym ja tam złaził na dół po tej linie.
No.
Znaczy wiesz, takie karabinki były, że miałem...
Ja wiem.
Ale wiesz, pierwszy raz od razu z pachołka, to trochę tak nie za bardzo.
No.
On mi tam tłumaczył, wiesz, ale to kurde, a jakbym tam coś kurde nie tak, tego karabinka, wiesz, popuścił, a pachołek jest z metalu, nie? Już tam poobijałbym się o te, wiesz,
No. No.
No tak.
o te kątowniki, nie? Ale
A tak to źle nie jest.
w sumie nie zjechałem, ale miałem się po tej liście tam linię opuścić, nie?
No.
Dlatego tak sobie właśnie myślałem o tej trampolinie, czy ja bym dał radę, nie? <laughs> Znaczy nie, na takie koła różne tam widokowe, tam takie te wolno obrotowe, no to się tam, to wiesz, z córką tam korzystam w różnych miastach, nie?
No. A to tam jest luźno.
Ale już wesołe miasteczka sobie odpuszczam, bo szkoda mi pieniędzy. Chyba że ona tam korzysta z połowicznie tam z tych różnych atrakcji, no bo na takie jakieś tam różne kolejki czy coś, to ja nie nadaję się.
No.
Ja mam chorobę lokomocyjną.
Uuu.
Na statkach też nie za bardzo się czuję, na promach. Jak już muszę, to płynę, nie?
Nie, ja na prom to w ogóle.
No bo niektórzy to wymiotują.
Ja na przykład nie zwymiotuję, ale będę całą drogę się źle czuł na przykład, nie?
No, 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 no.
Co to za robota, nie? A czasami może i nawet bym zwymiotował, nie?
No nie. No.
Wiesz, promy mają coś takiego, że mają te silniki do stabilizacji, ale czasami je wyłączają z oszczędności i ja już później to czuję, nie?
Tak.
Oni jak je włączą, to już jest za późno, bo ja już jestem kozę, blady, struty.
<laughs>
Na zewnątrz wychodzę, to się źle czuję, jak tą wodę widzę, tak uuu.
No ja, no.
No to tak jak przypłynął ten statek tu do tego, do Gdańska, jak on ma? Dar Młodzieży.
A, to tak. No.
No, a to jest co innego.
Ale ja nie weszłem.
Ale tam też wybuja. Ty, tam też wybuja.
No wybuja.
Bardziej jak na promie.
Ale ja nie weszłem.
Nie?
Już były wymioty.
A.
Mówię, o. Mówię, już nie wchodzę.
Bo to jest żaglowiec. To nie jest tak jak prom czy coś.
To jest żaglowiec, tak.
No.
Oni tam mają trochę pracy, żeby popłynąć, nie?
A! Weź to wszystko pozaczepiaj, to do góry, tego.
Te liny, te... Tak, pozaczepiaj.
No, słuchaj, no
No pilnować trzeba wiatru, nie? Kierunku.
ekipa jest do tego i nic. Robią.
Jak tam w ogóle tydzień minął?
A,
Teraz trochę cieplej, można trochę więcej łazić, nie?
No można i wiesz, i bardziej jest jeszcze widno, nie? Bo tak jak co.
to jak było szybko ciemno, to
No.
dużo to się nie pochodziło, bo było trzeba od razu na skup.
Na co? O czwartej już miałeś fajrant. Albo i trzeciej. No bo już nie dało rady.
No tak, bo jak wcześniej wyszedłeś, nie?
No.
Wszystko na nogach, nie?
No a co?
Od altanki do altanki.
Znaczy nie od altanki.
Znaczy, no nie.
No, ale wiesz, o co chodzi.
No. Ja w pracy dzisiaj chodziłem, to później mnie już nogi pod koniec dnia.
Nie no, to jak
Znaczy dobrze, że jeszcze tam kosiłem trawę, bo sobie przygotowywałem pod koszową, nie?
No.
Żyłką, nie? Ale i tak się jeszcze zdążyłem tak nachodzić, że mnie nogi bolały, a dużo często czasu spędziłem tak jakby w jednym miejscu, bo cały czas tak wiesz, koszenie to tam wiesz. Ale to tak się mówi, to trzeba się było schylać, tą trawę do worku, bo się okazało, że nie na przyczepkę, tylko do worków tam i tak.
No. No.
Teraz mnie noga boli.
A widzisz.
A nogi to dostają.
No, ale mówię, spotkałem dzisiaj kolegę, nie?
Koń.
Nie wiem, kiedy teraz się tam, kiedy się spotkamy, nie? Daniel się odezwie, nie?
No mam na koncie.
No to przecież, no.
No.
Dobra.
No, nie ma problemu.
Ja ten, co ja chciałem mówić. Jeszcze poczekamy, bo oni tam zaraz będą wracać, nie? Daniel się odezwie za jakiś czas, nie? Bo teraz też trochę miałem wydatków, nie?
Ja.
Wiesz, bo Emilcia urodzinki i byliśmy na komunii. I teraz jeszcze mam pod koniec maja znowu komunię 29. <laughs>
O.
No. Ostatnio was tam widziałem, nie? Jak szliście.
No.
No. A to też właśnie, żeśmy byli na festynie tutaj. Później byliśmy na Morenie, bo tam Emilka chciała na urodzinki sobie płytę kupić. Tam sobie dostała pieniążki, no to chciała płytę kupić. I akurat taki przypadek, że spotkałem, nie? Chłopaków.
A.
Szli.
Akurat byłem z Pawełem.
No. A Ola mówi, o to chyba Daniel był, bo w tej czapeczce.
A.
A Ola od razu po czapce skojarzyła.
No.
No.
Najważniejsze, że jakoś dajemy radę.
No dobrze, dobrze, to najważniejsze. Za jakiś czas może tego grilla zrobimy, co ja tam wam przyobiecywałem.
No możemy zrobić, no nie ma problemu.
Tam można iść na ten staw świętokrzyski.
No.
Tylko statyw chciałem kupić, taki profesjonalny. Nie taki statyw, tylko taki, jak mam do aparatu fotograficznego.
A wiem.
Trochę taki, wiesz, że ten telefon będzie sobie na statywie stabilnie stał. Tam sobie coś nagramy. Weźmiemy ze stokrotki z dwa takie te grille albo jeden. Trochę kiełbasy sobie można zrobić tam.
No jasne. Nie ma problemu.
Jakieś piwko kupię wam. Bo bez piwa to ani rusz, nie? Na grillu, nie?
No nie, no.
No, trochę ciężko.
No nie za bardzo, nie? Tą spaleniznę musicie...
Nie, no wiadomo, wiesz.
Ja tam nie piję, to tam nie piję, ale ja wiem, że tą spaleniznę trzeba przepłukać, nie?
Ale do tej kiełbasy czy coś zawsze, no inaczej to smakuje.
No. No. No przecież nie będziecie soku pić, nie?
No nie.
Pomarańczowego, nie?
No nie.
Oni już chyba wracają, mi się wydaje. Czy nie? Mylę się.
Na razie nie.
A nie, mylę się, jeszcze nie.
Nie.
A jak tam w ogóle inne na złomie rzeczy? Też podrożały, czy tak się tylko te puszki poszły w górę?
Nie, miedź poszła, mosiądz
Nie, wszystko.
Tak?
poszła.
Mosiądz po 18, miedź po 35, ale to trzeba nazbierać też.
No bez tego to nic nie zrobisz, no wiadomo, nie?
Wiesiek, te twoje odcinki są całkiem ciekawe, jak ty tam opowiadasz, jak ci się tam, jak gdzieś tam mieszkałeś, albo tam na przykład ostatnio kiedyś coś tam mówiłeś też o bracie, nie?
Mów.
Że pomagałeś kiedyś mu, nie?
Tak.
Tylko że to przed wojskiem, nie? A co tam się uprawiało u was za Wisłą?
No, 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 no.
Bo u nas to, wiesz, buraki, tytoń, fasolka, czekaj, co tam jeszcze?
No to co, tam buraki były, zboże, ziemniaki, no różnie, no.
Tata miał tam, z tego co pamiętam, marchew, buraki, cukrowe, pastewne, tytoń.
No, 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 no.
Tytoń to była robota, nie?
A to nie, ja tu tytoniu nie było.
My mieliśmy, to było skaranie boskie, ci powiem, bo to było cały czas przy tym robota, nie?
No.
Później zimą jeszcze się balowało na strychu.
A.
Sortowanie tych klas, balowanie i w lutym to się woziło, tam chyba w lutym, ja nie wiem, albo wcześniej do skupu, do Grudziądza i oni później bardzo dużo pieniędzy za to płacili, nie? Wtedy ojciec jak to dostał na wiosnę jakąś konkretną gotówkę, to nawozy kupił, wiesz, tam różne tam nawozy, co tam potrzebował, to pokupował sobie i paliwo, wiesz, i rachunki popłacił, bo tam przecież za prąd były duże rachunki, bo siłę się używało, nie?
No, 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 no. No wiadomo, no. No tak, tak.
Ale duże pieniądze, bo w tytoniu były bardzo duże pieniądze, bo tam się u nas na wiosce w Bochlinie bardzo dużo osób miało tytoń.
Mieli tam w okolicach, no.
Nie wszyscy mieli suszarnię, my mieliśmy suszarnię opalaną, ale mieli takie te tak zwane wiaty czy coś takie popostawiane, takie, że na powietrzu się, że się suszyło te liście.
No, no. A, no, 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 no. Żeby to przewiewało.
No. One wtedy też takie były inne, bo one były takie jaśniejsze, to była lepsza klasa.
No.
Nie wiem czasami, czy tam nie dosuszał później ten jeden kołodziej taki tam mieszkał, bo on miał też suszarnię taką zwykłą. Nie wiem czasami, czy później nie brał jeszcze do suszarni i czasami czy nie dosuszał może, wiesz, bo to też musiało być suche, bo tak by jak zanim by to oddał, to by mogło mu popleśnieć, nie?
No.
Ale on taki zawsze, nie wiem, że miał taki jasny, nie? Taki jasny tytoń to był najlepsze papierosy szło, nie?
No, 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 no. A.
Dobra, ja dziękuję za wywiad.
Ale fajnie się żyło, co? No Daniel już dziękuję. Dobra, to już nie będę, jak Daniel już mówi, że Daniel mówi stop, to już stop.
Aha, no nie ma problemu.
<laughs> Dobra, odezwiecie się, nie? Spotkamy się tam za jakiś czas, nie?
Tak. Nie ma problemu.
Dobra, dzięki serdeczne.
Powodzenia.
Chłopaki się spieszą, dlatego dzisiaj tak krócej. Spieszą się na skup, nie będziemy im gitary zawracać. Pozdrawiamy i do następnego razu.
Tak.